Ożenił się z Teresą, biegaczką długodystansową. Byliśmy zszokowani. Poznali się podczas maratonu, kiedy Alex zasłabł. Było to w górach i Teresa musiała go za wszelką cenę ocucić, nasikała mu więc na twarz. <laughs> Od tamtej pory Alex był jej niewolnikiem. Teresa naznaczyła swoje terytorium. <laughs> Przyjaciele zaczęli go nazywać zaszczanym niewolnikiem. Uważali Teresę za prawdziwą heterę, która przerobiła dziwaka <laughs> Aleksa na swojego tucznika. Don Juan i ja śmialiśmy się przez chwilę. <laughs> Potem spojrzał na mnie z poważnym wyrazem twarzy. Takie to właśnie, takie są właśnie upadki i wzloty zwykłego życia, powiedział. Wygrywasz i przegrywasz i nie wiesz, kiedy wygrywasz, a kiedy przegrywasz. Taką cenę płaci się za życie, którym rządzi autorefleksja. Nie mam ci nic do powiedzenia i ty nie masz sobie nic do powiedzenia. Mogę ci jedynie doradzić, żebyś się nie czuł winny, dlatego że jesteś dupa, ale usilnie się starał zakończyć panowanie autorefleksji. Wracaj do szkoły. Jeszcze się nie poddawaj.